Cześć siemanko, witam Was w nowym odcinku. Tego pana już kojarzycie na pewno z poprzedniego, pierwszego odcinka inauguracyjnego <laughs> Greinplast na budowie. Siemanko Paweł.
Siema.
Jesteśmy dzisiaj w takim fajnym, bardzo ciekawym mieszkanku, około 50 metrów. I dzisiaj będziemy, Pawle, robić?
Dzisiaj będziemy układać płytki. Zaczynamy układanie łazienki, płytek w łazience. Zaczynam od podłogi, dlatego że tam wyznacza mi strefę układania płytek Geberit, więc to jest pierwszy plan na to mieszkanie.
Od czego w ogóle zacząć? Wchodzisz na pustą łazienkę, co robimy pierwsze?
Jeżeli chodzi o mnie, ja w pierwszej kolejności przecieram ściany żyrafą, papierem 40. Po doświadczeniach z poprzednich prac, nie wiem, czy tylko w Lublinie tak jest, czy też w innych miastach, ale te tynki jednak wymagają dużego przygotowania do okładziny, więc w pierwszej kolejności przecieram ściany, żeby zedrzeć tak zwane mleczko. Następnie dobrze gruntuję, odpylam oczywiście odkurzaczem, szczotką, jak tylko się da. Po odpyleniu gruntuję. W tej łazience akurat ściany były bardzo chłonne, bardzo, bardzo piły grunt, więc można powiedzieć, że zagruntowałem na dwa razy. W pierwszej kolejności rozcieńczonym gruntem i po około 30 minutach tak naprawdę obleciałem łazienkę dookoła, po powiedzmy 30 minutach ponownie zagruntowałem, zobaczyłem, że pije, więc jeszcze raz na całą łazienkę, która ma 5,5 mniej więcej metra, poszło mi, uwierzcie, 15 litrów gruntu, rozcieńczonego co prawda, ale naprawdę ściany piły. Bardzo.
Bardzo spragnione te tynki.
Spragnione, tak, spragnione gruntu. Bardzo dobrze, bo wtedy zmniejsza to chłonność, wzmacnia przyczepność. Po zagruntowaniu położyłem hydroizolację na ścianach mam, a przepraszam, wróćmy. Przed hydroizolacją wzmacniam je klejem, po prostu rozrzedzonym klejem. Mój ulubiony P60 żelowy. Wszystkie ściany po prostu smaruję tym klejem na tak bardzo zero, żeby to po prostu, żeby ten gips napił się cementu, napił się kleju z cementem. I na to kładę hydroizolację. Ponieważ tutaj nie mam takiej strefy bardzo mokrej, jest tu zaplanowana kabina prysznicowa z brodzikiem, nie ma żadnego odpływu liniowego, więc nie ma takiego stałego kontaktu z wodą na posadzce. Pozwoliłem sobie zastosować grunt w formie płynnej izolacji, czyli hydroizolacja w płynie. Lubiany, na pewno sprawdzony, wiele razy już go stosowałem i wydaje mi się, że większość osób, które robi łazienki i pracuje na materiałach Greinplastu, na pewno też ma tą hydroizolację już sprawdzoną.
No jest w naszym świecie akurat bardzo znana hydroizolacja typu IC.
Co do kleju, Pawle, czy P60 to jest Twój taki pierwszy wybór, jeśli chodzi o stany deweloperskie?
Jeden z ulubionych, na pewno po niego w pierwszej kolejności można powiedzieć sięgam, ze względu na jego specyfikację. On jest z oznaczeniem S1, czyli jako klej odkształcalny, C2TES1, żeby być już tam precyzyjnym. Natomiast bardzo często też sięgam po P40, też go lubię. W formie żelowej wyszły te kleje naprawdę genialne, to jest tak zwane w naszej branży masełko. Świetnie się na nich pracuje, są bardziej takie płynne, można powiedzieć, przynajmniej ja mam takie odczucie i strasznie lubię na nich pracować. P60 tak, dlatego że na podłodze mam płytki 120 na 60. Nie jest to duży format, co prawda, ale wolę, żeby jednak ten klej był dostosowany do płytki. Na ścianach płytka klasyczna 30 na 60, więc teoretycznie mógłbym zastosować ten niższy klej, natomiast P60 mam. Pracuję w tym systemie, jestem zadowolony, klej sprawdzony i myślę, że będzie bajka.
No to co? Zaraz zobaczymy, jak ta bajka nam się rozkręci. Nie przedłużając, my się bierzemy do roboty, mieszamy klej, no i zaczynamy.
Działamy.
Paweł, powiedz, ile czasu potrzebujesz na zrobienie takiej łazieneczki małej?
Jeżeli mam wszystko na budowie, a w tym przypadku tak jest, to tak naprawdę w ciągu 2 do 3 tygodni to już można powiedzieć, robimy ją na gotowo. 2 tygodnie to jest zawsze taki czas, kiedy my potrzebujemy na to, żeby wszystkie prace zrobić. Znam magików, którzy robią łazienki takie w ciągu tygodnia, ale nie chcę absolutnie tego oceniać, bo jeżeli ktoś pracuje przez 10-12 godzin, jak najbardziej to może wyjść. Natomiast ja, jak w pierwszym odcinku wspominałem, żona, dwójka dzieci, nie jestem aż tak po prostu, nie mam aż tyle czasu, żeby tutaj siedzieć 12 godzin, troszkę życia potrzebuję w domu, dzieciaki też, zwłaszcza, że tego czasu aż tyle nie ma. Ale tak, no wróćmy do tematu. 3 tygodnie dla mnie to jest taki bezpieczny czas. W ciągu tego czasu mogę położyć płytki, zafugować, odstęp czasowy, schnięcie. 3 tygodnie. Ja mówię klientowi zawsze, że 3 tygodnie, jeżeli jest taka potrzeba, żeby zrobić ją szybciej, no to wtedy oczywiście zostaje się w pracy dłużej, ale jeżeli ja pracuję w systemie ośmiozmianowym, ośmiogodzinnym, przepraszam, czasami 9 godzin, to dla mnie to jest takie 2-3 tygodnie i mamy ją zrobioną.
To jest takim spokojnym trybem po prostu.
Tak, z takim spokojnym trybem, dokładnie. Weźmy pod uwagę, że tak, w każdej łazience mamy jakieś, znaczy mamy nie w każdej, ale w większości łazienek mamy jakieś zabudowy, mamy jakieś szlifowania, Narożników, to też na to trzeba poświęcić, trzeba ustawić. Nie da się tak po prostu przyjść i klepnąć. Może da się, ale ja tak po prostu nie chcę, nie lubię, nie robię tak.
No, znam jednego takiego magika, co potrafi w tydzień zrobić łazienkę 24 godziny w pracy.
<laughs> Pozdro.
Pozdro, <laughs> pozdro.
<laughs>
To co? Klej nam już się chyba przegryzł.
Tak, minęły nam 5 minut, nawet 6, śmigamy do roboty.
To lecimy. Dobra, tu jest nasza łazieneczka. Widzę, że hydro już jest, widzę, że nie całkowicie położone.
Tak, uprzedzając jakieś zastrzeżenia z Waszej strony, ściany nie są jeszcze gotowe. Skupiłem się na podłodze, dlatego że to jest mój główny cel. Muszę ją zacząć kłaść. Zawsze zaczynam od podłogi. Wiem, że dużo osób startuje ze ścianami, natomiast ja jednak kładę podłogę, zabezpieczam ją pod siebie i lecę wtedy ściany tak, jak tego potrzebuję. Podłoga jest podwójnie zaizolowana hydroizolacją, natomiast na ścianach mam zatopione narożniki. W strefie mokrej, praktycznie do samej góry, bo wolę mieć pewność. Tutaj będę miał umywalkę, więc tak naprawdę na około 1,70 m taśma jest wpuszczona. Ściany jeszcze będą raz izolowane na pewno grubszą warstwą. To jest taka, można powiedzieć, szczepna, ta pierwsza, która ma chłonąć. Podłoga jest gotowa, także tak naprawdę mogę zaczynać już klepać płytki.
No i co, na dzisiaj to by było na tyle. Niestety łazienka nie jest zbyt duża i już w dalszych etapach układania nie zmieścimy się we dwóch, także musimy już kończyć. Ale na pewno zrobimy update jeszcze tej łazienki, pokażemy Wam, jak wyszła całkowicie. Może na jakimś TikToku, może na shorcie. Na pewno zobaczycie, jak to wyszło. Tymczasem ja bardzo gorąco zachęcam Was do subskrypcji kanału. Zalajkujcie ten film, udostępnijcie znajomym. Koniecznie kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić następnego odcinka. No i co, widzimy się już za tydzień.